Temat dosyć kontrowersyjny, chociaż ja uspokajam mieszkańców, podchodzimy do zagadnienia oświaty strategicznie i w bardzo przemyślany sposób, stąd też wiele kursów, wiele szkoleń, uczestnictwo w konferencjach, chociażby w zjeździe miasteczek polskich, gdzie głównym tematem było właśnie luka oświatowa, coraz większe koszty funkcjonowania szkół. I tam na spotkaniach, na konferencjach wielokrotnie wybrzmiewa, że no niestety jest problem demograficzny, z którym my jako Europejczycy, wręcz nie tylko mieszkańcy gminy Biała Podlaska, nie potrafimy sobie poradzić. Jest nas zwyczajnie coraz mniej. I jasno wybrzmiewa stwierdzenie, że utrzymywanie klas, szkół, gdzie w klasach jest po 5, 6 i mniejsza liczba osób, jest zwyczajnie szkodliwa dla naszych milusińskich, dla naszych uczniów. Wówczas szkoła nie spełnia swoich założonych wymagań. No i przed nami, chcąc nie chcąc, trudne decyzje, ale oczywiście każda decyzja będzie konsultowana szeroko z najważniejszymi stronami tej sprawy, a mianowicie z uczniami i rodzicami uczniów, oczywiście sołtysami i radnymi gminy Biała Podlaska również. Natomiast no, nie jest aż tak źle, jakby się mogło wydawać, bo wielokrotnie informowaliśmy o tym, że te placówki, gdzie mieszkańców przybywa, a są takie miejscowości, gdzie mieszkańców właśnie z okazji bliskiego sąsiedztwa z miastem przybywa mieszkańców i uczniów, szkoły rozbudowujemy. Będziemy rozbudowywać szkołę w Sławacinku Starym i w Grabanowie, bo tam zwyczajnie klasy jest za mało, klasy są za małe i podjęliśmy.
Mówimy o izbach lekcyjnych.
Tak jest, podjęliśmy już decyzję, czy zakupiliśmy działkę w Sławacinku Starym. Dwie szkoły są na etapie opracowania nowej dokumentacji technicznej, rozbudowy szkół. Aplikujemy do ministra sportu o środki na budowę przyszkolnej sportowej infrastruktury. Także to jest dobra wiadomość dla mieszkańców tych największych miejscowości. Natomiast no, mamy z tyłu głowy cały czas sytuację, że niektóre z naszych szkół mają właśnie klasy po 5, po 6 osób i no, tutaj czeka nas trudna decyzja, aczkolwiek w każdy etap, ten najważniejszy o podjęcie decyzji będzie głęboko konsultowany z zainteresowanymi rodzicami.
276 obiektów na terenie gminy, mowa o obiektach indywidualnych, 1050 ton azbestu, część jeszcze na dachu, część już złożona, czekająca na odbiór. Cały czas kontynuuje gmina Biała Podlaska projekt dotyczący azbestu. Czas ucieka. Czy efekty są?
Oczywiście no, mieszkańcy są głęboko zainteresowani i zaangażowani, zgłaszają się systematycznie do gminy. My, korzystając tutaj z programu, którego operatorem jest Urząd Marszałkowski, przystąpiliśmy do niego, podpisaliśmy umowę, zabezpieczyliśmy środki i uważam, że praktycznie problem azbestu w gminie Biała Podlaska zostanie już definitywnie załatwiony.
Wniosek, który wielu tych wniosków zostało przyjętych, rozpatrzonych i kolejne są składane. Dopytam o pierwszy etap wniosku o rewitalizację. To 4 miliony złotych, panie wójcie, i 8 miejscowości w tym wniosku do rozpoczęcia prac. Czy wiemy być może, które miejscowości w pierwszym etapie wejdą na tej liście?
Tak, oczywiście wiemy, to są wszystkie miejscowości objęte programem rewitalizacji, zamieszczonym w gminnym programie rewitalizacji. Są to świetlice między innymi w Grabanowie, w Styrzyńcu, w Porosiukach, w Dokudowie, w Sycynie, w Cełujkach. Aplikujemy, kwota pokaźna, bo ponad 4 miliony złotych, konkurencja bardzo duża, środków jak na lekarstwo. No ale kto nie ryzykuje, szampana nie pije, dlatego staramy się bardzo aktywnie sięgać po środki. Tak wygląda sytuacja i w tym programie. Jesteśmy dobrze przygotowani, mamy przygotowaną dokumentację techniczną, której częściowo brakowało nam w poprzedniej edycji. Liczę na sukces, inaczej byśmy się nie decydowali na to, żeby angażować środki finansowe, środki osobowe. Zawsze wierzymy w sukces, przystępując do danego programu.
Kolejny ciekawy punkt to rozbudowa sieci wodociągowej, tak aby gmina Biała Podlaska stała się samowystarczalna. Pierwsze analizy zostały rozpoczęte, koszt 40 milionów złotych, w tym właśnie dwie nowe stacje poboru wody. Do tego również bieżąca działalność, czyli wodociągi tutaj na trasie m.in. Woskrzenice Małe, Woskrzenice Duże, 300 tysięcy złotych. Jak z tą wodą jest, panie wójcie? Nadejdzie taki czas, że gmina Biała Podlaska będzie zasobna w tą wodę, której ubywa.
Oczywiście prowadzimy strategiczne działania. W dniu wczorajszym projektant przedłożył nam analizę, jak powinniśmy, w którym kierunku powinniśmy podążać, aby być samowystarczalni, jeżeli chodzi o zaopatrzenie woda. Przypomnijmy, są miejscowości na mapie gminy Biała Podlaska, które nie mają dostępu do wodociągu. Mamy XXI wiek, musimy nadrobić Wieloletnie zaległości. Mówię tutaj m.in. o Michałówce, Janówce, Młyńcu. Stąd też analiza wygląda w ten sposób, że żeby całkowicie uniezależnić się od innych samorządów, być samowystarczalnym w kwestii zaopatrzenia mieszkańców w wodę, powinniśmy wybudować dwie stacje uzdatniania wody plus główne magistrale. Moglibyśmy wtedy stworzyć taki swoisty okrąg, w którym byśmy zabezpieczali mieszkańców, dostarczali im wodę. Projekt ambitny finansowo i technicznie, bo tak jak wspomniałem, szacunkowa wartość realizacji, wybudowania takiej sieci kompleksowej to kwota ponad 40 milionów złotych. Sięgamy po środki zewnętrzne. Przypominam, mamy złożony wniosek do KPO. Właśnie ze względu na to, że brałem udział w jednej z konferencji, dowiedziałem się, że zostało kolokwialnie rzecz ujmując dorzuconych ponad 121 miliardów złotych do puli tego konkursu. Jest szansa, że wniosek, który złożyliśmy, to jest na 10 milionów złotych, a to jest budowa sieci kanalizacyjnej, wodociągowej do Terebeli, ale także do Jaźwin. Liczę, że ten projekt zakończy się sukcesem, także z tych 40 milionów już 10 odejdzie, a potem będziemy sukcesywnie szukali kolejnych środków, tak żeby każdy mieszkaniec gminy Biała Podlaska miał dostęp do bieżącej wody z gminnych wodociągów.
Z wodą związane jest również cyberbezpieczeństwo.
Tak jest, tutaj kolejny przykład, że dbamy o zaopatrzenie w wodę, o bezpieczeństwo cyfrowe także wodociągów, o ujęcia wody. Aplikowaliśmy w programie Cyberbezpieczny Wodociąg. To jest wartość projektu ponad 800 tysięcy złotych. Projekt przyczyni się do zabezpieczenia cyfrowego naszych ujęć i całego działania sieci wodociągowej.
Jak gmina w tym roku podchodzi do okresu zimowego?
Pan redaktor słusznie zauważył, że wyciągamy wnioski, tylko ten, co nic nie robi, się nie myli. W zeszłym roku mieliśmy pewny poślizg, natomiast nie było to przeoczenie. W tym roku strategicznie ogłosiliśmy postępowanie dużo, dużo, dużo wcześniej, bo we wrześniu czy też na początku października. Mamy już wyłonionych wykonawców w kilku częściach, w niektórych częściach negocjujemy. Przypomnę, że to jest mechanizm w zasadzie już nie nowy, bo stosowany od kilku lat przez naszą gminę, że gdzie jest kilku wykonawców, zawsze dajemy im szansę na dogrywkę. Chcąc nie chcąc, jest to być może nie do końca korzystne dla wykonawców, ale korzystne dla gminy Biała Podlaska, a zatem i dla mieszkańców. Także bądźmy spokojni, jesteśmy przygotowani, będziemy przygotowani na pierwsze opady śniegu.
2026, 2027 i aż 2 miliony złotych na Kompleksowe usługi społeczne dla seniorów. To kontynuacja bardzo dobrego pomysłu, który się sprawdził i który wniósł dużo dobrego dla mieszkańców, najstarszych mieszkańców gminy Biała Podlaska.
Tak jest. Wielokrotnie wspominam, że gmina to nie tylko drogi, nie tylko wodociągi i kanalizacja, ale także działania społeczne. I tutaj też aktywnie sięgamy po środki zewnętrzne. Sukces, pozyskane 2 miliony złotych, załączniki do umowy, podpisanie umowy i w 2026-2027 będziemy realizowali kolejną edycję programu przeznaczonego dla seniorów z terenu gminy Biała Podlaska. Program jest odbierany bardzo pozytywnie, bardzo wielu seniorów ma możliwość nauczenia się nowych rzeczy, integracji, powrotu na rynek społeczny. Przykład jednego z działań, wyjazd 55 seniorów do Trójmiasta, czego normalnie ze swoich własnych środków nie udałoby się dokonać. Tutaj same pozytywy, dbamy o najmłodszych i o naszych seniorów.
Dożynki powiatowe 2026 w gminie Biała Podlaska.
Tak jest, moim zdaniem jest to docenienie i gratulacje od pana starosty za organizację naszych gminnych dożynek, które rangą mogą już konkurować z powiatowymi. Także to też kolejna promocja i dowód na to, że potrafimy organizować tego typu wydarzenia. Najprawdopodobniej kolejny raz dożynki odbędą się, dożynki powiatowo-gminne, tak? Bo nie możemy zapominać o naszych mieszkańcach, o naszych sołectwach. Odbędą się w miejscowości Czosnówka. Na tym etapie wybieramy zespoły wspólnie ze starostą.